To jest generalnie... Kurwa. Jak chcecie mieć usta jak Godlewskie, no nie? To kupujecie sobie takie coś i kładziecie sobie na twarz. I macie usta jak Godlewskie. Powiem wam jeszcze, że mam taki jakiś smoothie, który wygląda jak gówno. Jest, jest brązowe i ma banana chyba w środku. I generalnie to jest jakieś czekoladowe, a taka pseudo czekolada, bo nie smakuje jak czekolada, ale generalnie wygląda jak gówno. I jak myślicie, mam to jeść, czy mam tego nie jeść? Bo to tak średnio wygląda. Czy my naprawdę jesteśmy podobni? Bo dostałam go na, w Katowicach. Nienawidzę was. I to tak bez kapy. To jest piękne. Chyba coś wam się stało. Ryj!
Oh, hot, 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 hot! Hot, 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 hot! Oh, hot, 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 hot! Hot, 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 hot!
Tomorrow.
Paleta na ryj, łokieto, palec w dupę, jolo. Cześć. <laughs> Coś dzisiaj za nadzieja, nie wiem. Boże, dopomóż, błagam. Mamo, przepraszam, robię ci wstyd. Przepraszam cię bardzo, mamo, <laughs> wybacz mi. Już się spóźnia. Spokojnie na czacie tam. Spóźnił się pięćdziesiąt trzy sekundy.
Widzisz, jak spogląda na ciebie?
Żartowałam. Żartowałam. Nie dokończę. Tutaj dzisiaj ja jestem. Yy... On jest mężczyzną, okej? Ej, to źle brzmi, bo ja siedzę na nim. Zamknę mordę.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Mogę? Mogę? Oswoiłam killera! Oswoiłam sobie killera, nie? Skumaj opcję.
Twelve seconds later.
Nie. Ich. Ich. O tu. Dobrze. Jego też. Jego też. Dobrze. I patrz. I patrz. Jego. O, jego. Patrz. Weź tu. Tam. Na hak. Dobrze. Tak się robi. Patrz, widzisz to? Dobrze. <laughs> Teraz ją. Teraz ją. Teraz ją. <laughs> Dobrze. Nie. Nie. Pa! Było miło. Pa! <laughs> Się spełniło. Właśnie się nie spełniło. Gdzie jest moja korona? Gdzie, gdzie jest moje berło? O, dobra, ja mam berło. Czekaj, jakkolwiek to brzmi. Berło mam. O nie, włożyłam włosy w to coś. Uuu. Najgorzej. Włożyłam sobie włosy do kakao. Uj. Zielonego pojęcia. Myślałam, że jest około siedemnastej. Tak szczerze, myślałam, że jest około... Wow. Myślałam, że jest około godziny siedemnastej.
Nie, to nie wiesz, to nie wiesz. Ale przynajmniej wiemy, że nie ma Noeda, prawda?
Tak.
No coś ci nie wie. <laughs>
Patrzyłam na czat, to się nie liczy.
Wszystko się liczy. Przy, przy, przy tym w ogóle, przy bramie tam siedzi, nie może w ogóle tego, nie? A ja nie wygłupiaj się, wyłaź z tej pułapki i otwieraj bramę.
Jeszcze nie powiedz, że będziesz się kampił w piwnicy. <laughs> Nie. Cześć, Klepsonik. Ale trafił.
Tomorrow.
O, tak! Palwroty! O! O! <laughs> Proszę nie! Kurde. <laughs> Kto zrobił to pomieszczenie? Popczampik, nie? Co jest? Zielaka. Dzięki bardzo, suka. Do suba. To zawsze działa! Skumajcie to! To zawsze działa! Ona siedzi tam na cichacza, co? Weź tam, pokręć się, zrób spinera, jeżeli ona tam jest. Zrób mi spinera. Jest tam? Nie robisz spinera, ja nie wiem. Ja mam dosyć! I mam czternaście lat i witam was na moim live streamie. I zaraz odpalimy sobie Simsy i zbudujemy nasz domek. <laughs> Stresuję się. Skumaj to, gdzie się klapa pojawiła! Skumaj opcję, nie?
Ciągle goni cię stary pijany. Chcesz uciekać, zadzwonić do mamy. Na ramieniu ten uścisk ci znany. <laughs> Nie no, odbija mi. Dzisiaj mam popaprany humor strasznie. Was zapraszam. Link do mojego Steama macie w opisie, żeby mnie zaprosić do znajomych, jeżeli ktoś tego jeszcze nie zrobił. I możecie też mnie dodać na Discordzie, znaczy dojść do Discorda, bo Discord jest też linkiem w opisie. Dobranoc. <laughs> Jestem dzbanem. <laughs>